Lepszy, czy Duda, czy TRZASKOWSKI. Słuchajcie. Demontaż państwa już się generalnie zakończył i to wszystko musi pieprznąć. To wszystko musi się rozbić jak balon z wodą rzucony o ścianę. Jeżeli prezydentem zostanie ponownie pan Andrzej Duda, to rozmontowanie państwa oraz jego rozpieprzenie się na czynniki pierwsze nastąpi bardzo szybko, bo to będzie podpisanie kilku kolejnych ustaw antypolskich i demontaż państwa zakończy się w kilka miesięcy. Jeżeli kandydatem na prezydenta zostanie Rafał TRZASKOWSKI, wówczas ten demontaż państwa oraz totalne go rozbicie na czynniki pierwsze będzie bardzo powolne i bardzo bolesne, bo to Rafał TRZASKOWSKI będzie wetował wszystkie ustawy, które Prawo i Sprawiedliwość będzie chciała włączyć do nowelizacji ustaw i będzie, i będzie im przeszkadzał. Czyli to wszystko spowolni ten proces rozwalenia naszego państwa i będzie to proces bardzo bolesny dla wielu Polaków. My nie mamy kandydata tak naprawdę na prezydenta. To są wszyscy ludzie z pewnych układów, to są wszyscy ludzie, którzy muszą wypełniać jakieś tam rozkazy i tak naprawdę nie mamy na kogo głosować. Nie mamy. Pan Andrzej Duda, według mnie oczywiście, nie powinien już być prezydentem. On zrobił dużo dobrego dla Izraela, dla Ameryki, dla Polski nic. Ten ochłap w postaci pięćset plus, czy tam te trzysta plus wyprawki do szkoły i tak dalej. <laughs> Musicie wiedzieć, że to wy wypłaciliście sobie te pieniądze z własnych kieszeni. Przecież Prawo i Sprawiedliwość przywitało nas w swojej pięcioletniej karierze ponad trzydziestoma nowymi podatkami. I to wy sobie wypłacacie te pięćset plus, szanowni widzowie. To nie jest tak, że rząd wam coś dał, że prezydent wam coś dał. Pamiętajcie jedno, że prezydent nie ma swoich własnych pieniędzy i on nie daje wam tej kasy ze swojego, ze swoich oszczędności. Żaden rząd nie ma swoich własnych pieniędzy. Wszystkie pieniądze, które ma i którymi obraca, to są pieniądze z waszych, z naszych podatków. Więc to nie jest tak, że rząd nam coś dał, tylko żeby rząd nam coś dał, to najpierw musiał nam zabrać. I taka jest rzeczywistość.
Yy, ja bym chciał, żeby to wszystko pieprznęło szybciej, niż ten proces miałby się wydłużać, wydłużać, wydłużać i więcej ludzi miałoby w tym międzyczasie cierpieć. Dlatego, dlatego Andrzej Duda, jak będzie prezydentem, i tak mi się wydaje raczej, że będzie na pewno, to zobaczycie na jesień, na późną jesień, jak to wszystko w Polsce walnie. A my obudzimy się pewnego dnia z ręką we własnych fekaliach. Przykry obraz, oczywiście dramatyczny znowu, no ale niestety prawdziwy. Bo tak to, tak to będzie wyglądało. Pięć lat ostatnie Prawa i Sprawiedliwości pff, <laughs> zrobiło straszny dym w państwie polskim. Straszny dym. Antypolskie ustawy, ośmieszanie Polski na arenie światowej. Nie, nie, to jest, to jest, to jest koniec. Polski generalnie nie ma. Możemy się pożegnać z tą nazwą, pomachać sobie chorągiewką na pierwszego maja i to jest wszystko, co możemy zrobić.